Siemaneczko kochani, z tej strony Sonika i witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Słuchajcie, od razu zaznaczam, nie mam pojęcia, co mi się stało z twarzą. Dzisiaj kopiemy sobie kamień. Ale masz jajków! Ale masz jajków. Dobra, my musimy tam lecieć. W ogóle, dobra, zacznijmy sobie może tutaj. Zacznijmy sobie powolutku. Ogarnijmy, co tutaj jest. Shiny pet, dobra, to są jaja. Za zarobione pieniążki. A to jest ładne, za 7000. Takie hawajskie. To jest oczywiście za robuxy. To jest jakieś, nie wiem, jakieś kolejne te. Dobra, to są upgrade'y. Nie chcę upgrade'u, bo nic nie mam. Sprzedać też nic nie mogę i rebirthów też nie mogę zrobić, bo też nic na razie nie mam. Wow, no logiczne. Dobra, słuchajcie, jak to działa? A dobra, po prostu najeżdżamy na to, na te kamienie. Co to są w ogóle za kamienie? Jak papier ścierny. Opaska z papierem ściernym. Tak jak do paznokci. O kurde, no dobra. Kiedy my będziemy mieli pełny ten? Aha, dobra, 347 jest. Jest 347 pełna przyczepa, naczepa. Trzeba wszyscy tutaj, dobra, to ja idę tutaj. To ja idę tutaj sobie zapełnić. Zobaczymy, ile dostaniemy za 347 takich bloczków kamienia pieniędzy. Jak to nam się będzie opłacało w ogóle. Dobra, o Jezu, co się stało? Spike number increase. Co tutaj mamy? Aha, dobra. Tylko to, dobra, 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 dobra. Mamy maksimum. Teleport! Teleport, bo jesteśmy leniwi. Teleport. Ile dostaniemy? 348. Dobra, no to możemy już coś upgrade'ować. Za 139 mamy ilość tych spajków. Wow. To jest to rozmiar i to jest capacity. Capacity to nie, na razie mi nie zależy. Dobra, co my tutaj dalej mamy? Wyłącz ten czat, dziękuję. To jest jakiś VIP za 700 robuxów. Starter pack, jakieś skiny, battle pass. Okej. Tu coś mam, jakieś szczęście, gold coins i gemy. Albo gemy, jak kto woli. No ale mogę jeszcze coś upgrade'ować? Halo? Mam jeszcze pieniądze, mogę coś jeszcze upgrade'ować? Dobra, mogę. No to weźmy sobie też rozmiar. Dobra, na razie już nas na nic nie stać i zobaczymy. Uuu, mamy takie dwa, widzicie, kolce. Mamy takie dwa ale śmieszne macie jajka. I ja teraz też chcę na jajko zarobić. Zobaczymy, jakie dostanę. Jakie ładne. Dobra, to teraz zarabiamy sobie na jajko albo na dwa. I potem sobie będziemy robić ulepszanie naszej opaski ściernej. Ej, no idź stąd, przecież ja tutaj jestem. Ale ty masz pojemność tego. Jak to się nazywa? Co to jest? Przyczepy. Ja takiej nie mam. Bo nie chciałam, nie zależała mi. Na razie jest ok. 388,64. Co to w ogóle znaczy? Po jakiemu to jest? Dobra. Zrobimy sobie tutaj, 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 tak sobie. Dobra. Teleport.
I zobaczmy, ile sprzedaj. 389, możemy jakieś jajko? Chyba będziemy mogli jedno, ale to nubowe. Ja nie chcę nubowego. Ja zbieram ponad 1000 na nienubowe jajko. Ja nie jestem nubem, sorry, ale ja się nie bawię w takie coś. Ja nie jestem nubem. Idziemy tam. Ja bym chciała... A nie, to nie jest fioletowe tam. Ja myślałam, że to jest fioletowe. Dawaj, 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 tu chcę. Tu chcę, nie chcę być. Tu jest jakiś kamień. To jest jakiś kamień, to jest jakiś szafir. 347, nie wiem, tam się cały czas zmniejsza, zwiększa. Insufficient mining power. Requiring mining power 40. Whatever. Aha, dobra, bo ja tego kamienia nie mogę. Ha, no to spoko, bo nie mam upgrade'u. A myślałam, że mi się udało szukać grę, przechytrzyć grę, a jednak nie. No dobra, no to zajmujemy się tymi. Co tutaj jest? Co to pokazuje? Aha, jak daleko zajdę? Tu jest cel? No na pewno nie, na pewno nie. Słuchajcie, mogę sobie tutaj... Nie, nie da się. Myślałam, że taki wjazd sobie będę mogła tu wybudować, jak taki, wiecie, na przykład garaż? Jak taki garaż, powiedzmy? Dobra, zbierajmy te pieniążki, bo ja bym chciała naprawdę jakieś jajo. Jajo! Jajo! Spike size increase 5% teleport. Bo nie będziemy teraz stamtąd wyjeżdżać. Sprzedaj. 852, dobra, czyli jeszcze raz zrobimy i będziemy mogli mieć jajko! Nie nubowskie jajko! Weźmiemy sobie chociaż jedno, zobaczymy, co z tego wyjdzie, chociaż z moim szczęściem to nie będzie jakieś dobre, super, mega rzadkie jajo. Ale dobra, weźmiemy sobie takiego peta i rare or obtain coś tam, coś tam, dobra. Czasem mi się wydaje, że umiem angielski, muszę umieć angielski, bo na co dzień się angielskim posługuję, ale w grach to ja czasem nie rozumiem, o czym oni piszą, nie? Wow, ale ja rozwalam, dobra, dobra, dobra. I teleport sprzedamy. I weźmiemy jajo i upgrade. Dobra, możemy, idziemy. Nie chcę teraz upgrade'u, teraz idziemy sobie po żarzo. I chyba dwa będziemy mogli. Blue żarzo, proszę bardzo. Ale jakie ładne! Trochę jak MMS wygląda. Mutant Evil. Czemu mnie nie stać niby? Przecież jest za 1-1. Żałosne. Żałosne! Gdzie są niby moje... Gdzie są moje pety? Tutaj? Tu jest mój pet. Idziemy. Idziemy. A są jakieś gifty? Co jakiś czas chyba nie. Ciu, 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 ciu. Ej, no dobra, no teraz to szybciej idzie mój Evil coś tam. Wow, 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 wow. Dobra, dobra, rozwalamy. Ile się da... Jaki ty masz piękny ten! Ja też chcę! Ja też chcę. Gdzie dostać takie te? Jak to się nazywa? Rozwalacz taki. Poczekajcie, muszę sprzedać. Idę po jeszcze jedno jajko, dobra. Idę po jeszcze jedno jajko. Tylko gdzie ja mogę dostać taki samochód? W sklepie? Prawdopodobnie w sklepie. Bugbeat!
Mogę to też? Ui, dobra. Sklep. No gemy nie. Golden coiny też nie. Buff też nie. Tutaj coś. A to są robuxy. Limited. Featured. Tu jest. Jakie fajne! To jest wiewiórka czy jakiś lis? Nie, to jest chyba jakaś wiewiórka albo królik. No to nie jest cały czas. Jak mogę to? Head, body, basket, wheel. Jak mogę to wziąć? Za robuxy. Oczywiście mogłam się spodziewać, że to jest za robuxy. Mogłam się spodziewać. Ale to i tak nie zmienia, że zobaczcie, jaki ona ma piękny. Tamten jest słodki mega, ten króliczek wiewiórka, ale to! I to jest w moich kolorach! Pastelowe różowe i pastelowe błękitny. Kocham takie kolory. Zbieramy na upgrade'y. Zbieramy na upgrade'y. Musimy się pogodzić z naszym losem. Nie będziemy mieli nigdy takiego. Zobaczcie, jakie piękne! Nigdy nie będziemy takiego mieli w życiu. Idźcie stąd. Idźcie sobie stąd. Ja jestem załamana. Muszę pobyć sama przez chwilę. Czym się różni ten jeden kamień od drugiego, oprócz tego, że łatwiej się zbiera? Najpierw pozbieramy sobie trochę pieniędzy, żeby zrobić upgrade'y, bo nie będę, wiecie, po każdej sprzedaży leciała po upgrade'a, tylko chciałabym kilka naraz zrobić. A jak wiadomo, każdy upgrade, jak weźmiesz jeden upgrade, to kolejny rośnie. Więc zrobię sobie takich kilka rundek. Załóżmy 3000 sobie zbieram i wtedy sobie porobimy upgrade'y. Wow, dobra. No, ach! Dobra. Jest szybciej, jest szybciej. Mogłabym wziąć jeszcze jednego peta. Nie wiem, czy mi się bardziej peta opłaca brać, czy nie no, upgrade'y mi się bardziej opłaca chyba brać. Nie wiem, to jest skomplikowane. Teleport. Dobra, sprzedajemy, proszę bardzo. 376, no dobrze, dobrze. Dobra, zrobię do 2000, żeby nie przeciągać i zobaczymy, co tam będzie po ulepszeniu, jak to będzie wyglądało. Czy ja tam tego kamienia mogę? Raczej jeszcze nie, ale i tak idę zobaczyć. Jakbym mogła, to już by ktoś inny to zrobił. Bo są silniejsi, lepsi ode mnie. Serio? Backpack is full? I to o to tylko chodzi? Idę zobaczyć, poczekajcie. Czy ja mogę tam iść? Mogę tam iść, czy mi zabroni, bo tam było coś 4 musiałam mieć, nie wiem. To się musimy jakoś przekopać. Nie! Idźcie tu. Ej, no mogę, na razie mi nic nie wyskakuje. Wow, dam radę, dam radę, dam radę. Nie wiem, co ja z tego dostałam, co prawda, ale dam radę. Czuk, czuk, czuk. Teleport, dobra, spajki mi znowu wzrosły. Sell i idziemy do upgrade'ów. Dobra, mamy 4000! Dobra, no to zróbmy sobie ze 3 razy capacity. Zróbmy sobie size spajków. Zróbmy sobie, dobra, to zróbmy sobie jeszcze tak do połowy. O, numbersy sobie zróbmy. No i już nic nie mogę.
Wow, zobaczcie, jak to teraz wygląda. Wow! Znaczy nie ma się czym chwalić, patrząc na innych. <laughs> Ale jestem zadowolona. Słuchajcie, każdy upgrade'ik cię cieszy, prawda? Idziemy tam, tam idziemy, tam idziemy. Capacity increase 8%. Dobra, 756 możemy. Ja tu idę, to jest mój kamień! To jest mój kamień! To jest mój kamień, dobra. O, dam radę. Dam radę. Jak ja tam się mogę dostać na drugą planszę? Tak po prostu? Ale piękne bloczki! Jak tapeta to wygląda z tym, z motylkiem? Wow. 3,2K dostałam. No dobra, no dobra, no dobra. I bym chciała się tam na tą drugą planszę dostać. Tylko nie wiem, czy mi pozwolą, bo jakby nie mam tutaj za bardzo drogi przejazdu, więc po prostu lecę przez środek. A dobra, tutaj dam radę, tutaj dam radę, tutaj dam radę, żeby nie zapełniać za bardzo tego, jak to się nazywa, tej przyczepy. Może dam radę tam się jakoś przedostać. Nie mam pojęcia, w jaki sposób, ale może dam radę. Mam 756 chyba, czemu mam 700? Co to jest? Czemu tutaj tak jest? Co to są gumy kulki? Uuu, tu ciężko idzie. Beginner area. Ej, no ciężko tu idzie, bez kitu. Ciężko, ciężko, ciężko. Dobra, wracam się tam, bo tam idzie łatwiej. Więc posprzedaję, żeby zrobić upgrade na jeszcze lepszy sprzęt, żeby dać sobie radę tutaj. Jezu, czemu to mnie znowu zablokowało? Capacity increase 20%. No dobra. No dobra. Nie wiem co prawda, gdzie jest ten początek, jak się tam dostać. Stąd. Aha, ja mam teleport. No dobra, mam teleport, no to mam, no to lecę. Lecę sobie tam, lecę sobie tam. Cześć. Oj, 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 oj. Teleport. O Jezu, poczekajcie. Dobra, bo mnie oko swędziało. Sprzedaj. 1,4 dostałam chyba. Dobra. U, mogę hawajskie jaj. Dobra, to idę. Za 5, za jeszcze 2000 zrobię. Zrobię jeszcze 2000, wezmę hawajskie jajko. I wtedy nie wiem co. Aha, i wtedy będę upgrade robiła, dobra. Tutaj rozwalcie to. Rozwalcie to. Dawać mi to na klatę. Proszę bardzo, proszę bardzo. No czemu to się znowu zakleiło? Co za jakieś w ogóle... Bardzo wolno się napełniają te różowe. Gdzieś tu w ścianę wleciałam, no ale spoko. Czemu one się tak wolno napełniają?
Te różowe. Nie wiem, o co chodzi. Spike power increase 1%. Może jak rozwalę całą tą ścianę, to ona się nie będzie zaklejała. Nie wiem. Czy ja innym też otwieram, czy każdy ma swoją jakby mapę? To też jest bardzo, bardzo dobre pytanie. Dobra, dawajcie, bo ja potrzebuję 7000 na hawajskie jajko. Ja pragnę hawajskiego jajka. Sprzedaj. Dobra. Idziemy po hawajskie jajo. Hawajskie jajo. 96 tysięcy, no to już dalej nie będziemy mieli, ale chociaż będziemy mieli hawajskie jajko. Pinky Rabbit, ojej, jaki słodki. Jaki słodki. Ile mieć? Aha, 4 pety mogę mieć. No dobra. Mogę jakiegoś upgrade'a zrobić za 1000? He. Dobra, weźmiemy sobie Spike Size. To się chyba najbardziej opłaca z tego wszystkiego na ten moment. Zobaczcie, jakie mam pety słodkie. Idziemy rozwalić. Dobra, na razie nam tam... Wow, na razie nam tam się ściana nie zasklepiła, nie zaskleiła, nie skleiła. Więc idziemy. No czemu? A dobra, w sumie szybciej idzie teraz. Idzie szybciej. No to trudno. Czemu ona się zakleja? Idziemy tam. Może za te briki dostaniemy więcej. Tam są krabiki na tamtej ścianie. Cały czas jesteśmy w miarę słabi, jeżeli o to chodzi. O ten poziom. Ale no dobra. Mówię, no strasznie wolno to się zbiera. Albo mi się wydaje, że wolno się zbiera. Dobra, pozbieramy sobie tutaj troszeczkę i zobaczymy, jakie będą dalej upgrade'y, dalej upgrade'y. Teleportuje mnie? Dobra, jest teleport. Teleport. Ile dostaniemy? Gdzie to? Ja się tu zawsze gubię. Czemu ja? Czemu ja tu jestem? O, tu są upgrade'y. Ale ja to muszę sprzedać. Gdzie jest sklep? A, tutaj. Dobra. No, 2000, no to tak bym powiedziała na dwa razy. Na dwa razy. Ej, a może mogę? Poczekajcie, bo jestem niezdecydowana nigdy. Upgrade'y. Dobra. Spike numbers. Weź, dobra. Dobra, i weź jeszcze raz tą. Ilość kolców. Wow. Teraz to wygląda jak masażer do stóp jakiś. Jest szybciej? No ale dobra, no lecimy przed siebie. Lecimy do tego, do kraba. Zobaczymy, ile czasu nam zajmie pokonanie tych ścianek, aż tam dotrzemy. Dobra, obaliliśmy jedną. Wow! Dobra, przeskoczyliśmy. Ej, tutaj nikogo nie ma w ogóle, nie? Czemu tutaj nikogo nie ma? Czemu ja to jestem sama? O co come on? Idziemy pozbyć się krabika. Idziemy pozbyć się krabika. Jesteśmy na motylach, dobra. No serio? Naprawdę?
No dobra. No nie, to się... Mogę podskakiwać? Nie mogę podskakiwać. Kurde! No nie, no czemu to się tam zasklepia? Muszę iść kupić upgrade'a, muszę kupić więcej miejsca. Bo tak to się nie da. Sprzedaj. Upgrade. Więcej miejsca, dawaj więcej miejsca, dobra. Więcej miejsca mamy więcej miejsca i idziemy. I co, to już się zaklei? Nie, jeszcze nie, no dobra. Mamy więcej miejsca, mamy prawie 1000. 1000 kostek prawie możemy wziąć. Więc dobra, no zobaczymy teraz, czy się dostaniemy do kraba. Czy się dostaniemy do kraba. Może uda nam się wszystkie upgrade'y w sumie zdobyć. Zobaczymy. Znaczy na maksimum. Zobaczymy, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Już mam 530, 550, 596, 600, dobra. I mamy krabiki. To jest krab, prawda? Nie rak. Nie, to jest rak. Nie, to jest krab. Wow! Dalej mamy to samo. Myślałam, że będziemy mieli jakieś fajniejsze TT. A można w ogóle mieć jakby tego obrotomierza większy rozmiar, a nie tylko kolce? O, dobra, jest teleport. Myślałam, że gra się zamoliła i mi nie pokazała teleportu. Dobra. Sprzedaj. 2,7, dobra. Zrób spike size. Najwięcej ile możesz. No dobra, no prawie jest 1000 spike size. Wow! Czy to są jakieś dużo większe? Raczej nie. Raczej nie. Spike number, aha, 1% mi increase zrobił. Tam nie było petów, prawda? O, cześć. O, to jest coś silna. Nie, no tu nie ma petów. Tu jest group chest, coś tam, ale tu nie ma innych petów, żebym sobie mogła kupić jakby co. No dobra, no na razie. A nie, bo tamten był za ile? Za 70, 90 tysięcy chyba był kolejny pet. Mogłem sobie Hawaja kupić. Ale już mam hawajskiego królika różowego jakiegoś, więc w sumie. No daj, przebijaj się tu. To są w ogóle jakieś traktory, ciągniki, kurde, tu pokazują, nie wiem. O jest, dobra. Jesteśmy. Tam jest jakiś kamień. Ale żeby tam dotrzeć, to bym musiała mieć naprawdę bardzo wielki ten ekwipunek. Teleport. Teleport. 3,39, dobra. I możemy sobie zrobić do maksimum to, spike size. Level 10 plus 52. To jest max. Dobra, czyli jeszcze musimy sobie ekwipunek zwiększyć i ilość kolcy. Czy ja tam, no tam bym mogła być łatwiej, ale kurde, to bym musiała się przecisnąć tam. Przez tą ścianę znowu, a to nie jest takie łatwe, jakby się wydawało. Dobra. Tutaj, to ktoś jest ze mną, więc... A przynajmniej był. Ale teraz chyba go nie ma. I to jest ten maksimum? Ej, co robisz? Ja nie powiedziałam, że to jest maksimum. Bardzo silne to to nie jest. Nie daję sobie rady z tymi bloczkami za bardzo.
Za chwilę sobie zrobimy kolejne upgrade. Wow, jak ja tu wjechałam. Dobra. Uuu, to jajko też można rozwalać. Dobra, teleport. Gdzie to jest? Tu. Sell 3000. Spike numbers. I jeszcze to. Dobra, jeszcze dwa albo trzy ilość spajków będzie. I potem ilość, jakby wielkość ekwipunku. Dobra, kochani, słuchajcie, zrobiłam dosłownie dwie rundki. To był jakiś taki żółty kamień i go rozwaliłam i dostałam dosłownie 15 tysięcy chyba, także ogólnie spoko, podoba mi się to. <laughs> Dam radę tutaj? Może dam radę do maksa? Dam radę do maksa! Cabbage! Mogę mieć kapustę czerwoną za 10 gemów. Dawajcie mi. Wow, mam kapustę! Słuchajcie, czy to jest Tycoon? Czy ta gra się zapisuje? Fajnie by było, jakby się zapisywała, bo jeżeli chcielibyście jeszcze jeden odcinek z tej gierki, to dawajcie znać w komentarzu. A na ten moment zostawiam was z linkiem w opisie, a jeżeli filmik wam się spodobał, to zostawiajcie swoje subskrypcje, łapeczki w górę, komentarze i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. To pa pa!